Ciało świątynią, serce moc oddaje, dusza tchnienie cudem. Źródło zawsze znajdzie w oczu blasku. Światłość rozbudzona, zmysłów taniec czysty, krew życia zwolniona. Świątynia ciała, źródło zawsze nasze, łączy nas w całość. Miłość tu na zawsze, kroki w rytm. Nocą księżyc lśni, czułe dłonie w mroku, kołysanką sny. Dotyk boski, w sercach echem gra, razem połączeni, ciało czuje, wie. W promieniach dnia śpiewa dusza nasza, świątynia pełna blasku, miłość wie, nie zgaśnie. Masz to, to masz, masz to, to masz, a czy ty to masz, czy ty to czujesz? A ja to my, a ja to my, a ja to my. Chaos, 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 chaos. Si, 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 dziękuję za życie. Si, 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 chaos, chaos, chaos. Hello, hello, good morning, Olimp. Good morning, Olimp, welcome, welcome. Przybywaj i doświadczaj, kochany, kochamy cię, Avatars Cosmic Brothers. A ja to ty, a ja to my, a ja to ja, Nando. Kroki w rytm, nocą księżyc lśni, czułe dłonie w mroku, kołysanką sny. Kroki w rytm, nocą księżyc lśni, czułe dłonie w mroku, kołysanką sny. Dotyk boski, w sercach echem gra, razem połączeni, ciało czuje, wie, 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 wie. Dotyk boski, to nasza, nasza świątynia pełna blasku, miłość wie, nie zgaśnie. Dotyk boski, w sercach echem gra, razem połączeni, ciało czuje, wie, wie. W promieniach dnia śpiewa dusza nasza, świątynia pełna blasku, miłość wie, nie zgaśnie. Masz to, to masz, masz to, to masz, a czy ty to masz, czy ty to czujesz? A ja to my, a ja to my, a ja to my. Chaos, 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 chaos. Chaos, chaos, chaos. Si, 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 dziękuję za życie. Si, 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 chaos, chaos, chaos. Hello, hello, good morning, Olimp, good morning, Olimp, welcome, welcome. Przybywaj i doświadczaj, kochany, kochamy cię, Avatars Cosmic Brothers. A ja to ty, a ja to my, a ja to ja, Nando. A to ty, a to ty, a to my, ja. A. Koko masz? Good morning, Olimp. Welcome, welcome. Przybywaj i doświadczaj, kochany.
Kochamy cię, Avatars Cosmic Brothers. A ja to ty, a ja to my, a ja to my, a ja to ja, a to my, a ja to ja. House, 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 house. A ja to my, a ja to my, a ja to ja. House, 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 house. House, house, house. House, house. House, house. Hand off.